Problem, z którym tu dzisiaj właściwie przyszedłem, bo tamto to był poboczny taki odprysk jakiś. Chciałem Państwu przedstawić problem boiska w Mieczownicy i aby go przybliżyć, musiałbym najpierw przedstawić faktyczny stan prawny na dzisiaj. Otóż boisko to jest działka numer 141/4 o powierzchni 29 arów, położona praktycznie w środku Mieczownicy. Od kilkudziesięciu lat użytkowana jako boisko piłkarskie, plac zabaw, miejsce spotkań, na przykład z okazji Dnia Dziecka, festynów. I trwa to również nieprzerwanie od 2003 roku, kiedy wszedłem jako dzierżawca w użytkowanie. Nigdy nie stawiałem żadnych problemów, nie stwarzałem żadnych problemów w użytkowaniu tego przez młodzież i dzieci, przez społeczność mieczownicką. Ostatnie 4 lata również wykaszam, zresztą wcześniej też, jeśli była taka potrzeba, choć wcześniej robił to pan radny Gieczewski, dzisiaj robię to ja, wykaszanie na moich barkach spoczywa. I właściwie trwałoby to tak dalej, tylko że no, ostatnie wydarzenia, jakie tam miały miejsce, spowodowały, że zapaliło mi się żółte światełko, właściwie nie żółte, a nawet czerwone, bo dopiero niedawno uświadomiłem sobie, że wszystko, co się tam dzieje, dzieje się na moją odpowiedzialność. Na moją odpowiedzialność, bo młodzież w dosyć sposób wulgarny obrzuciła epitetami mieszkankę, która sąsiaduje z tym boiskiem. Mieszkanka, zdaje się, że nawet wezwała policję. Następnie podobno pożaliła się w gminie, na co usłyszała, że to jest problem pana Owczarka, bo to jest jego działka. I w tym momencie powiedziałem, nie, tak to dalej być nie może, bo ja słyszę, że sprawa, zresztą z panem radnym Gieczewskim rozmawiałem chyba w 2004 roku, że ma pole do popisu, że ja nie będę sprzeciwiał się zdaniu tej działki do agencji, gdyby to było przeznaczone na właśnie cele rekreacji. No jakoś do tej pory to nie wychodzi. W związku z tym ostatnim wydarzeniem pojechałem do agencji, przeprowadziłem rozmowy.
I taka możliwość na dzień dzisiejszy istnieje tylko na zasadzie poddzierżawy tejże działki dla gminy Ostrowite. W przeciwnym razie no, nieodpłatne przekazanie jest niemożliwe, ponieważ w planie przestrzennego zagospodarowania jest zapis o przeznaczeniu tej działki na cele budownictwa jednorodzinnego. I tutaj agencja, jeśli gmina nie zmieni zapisu w planie zagospodarowania przestrzennego, to agencja nie ma możliwości przekazania tego nieodpłatnie. W związku z tym, że ja nie mam naprawdę ochoty ponosić dalej odpowiedzialności za to, co tam się dzieje i co się może stać, zaproponowałem taką ścieżkę. Otóż występuję do Agencji Nieruchomości Rolnych Oddział Terenowy w Poznaniu o pozwolenie na poddzierżawienie tejże działki gminie Ostrowite. Przygotowuję umowę, projekt umowy poddzierżawy. Tam musi wystąpić minimalny czynsz, bo no nie mogę tego nieodpłatnie poddzierżawić. Czynsz ten nie może być wyższy niż ten, który ja płacę do agencji. Ze swoim radcą ustaliłem, że będzie to 100 zł rocznie. Mam przygotowany i projekt umowy, i swój wniosek do agencji o pozwolenie na poddzierżawienie i mam również przygotowany list intencyjny, propozycję dla gminy, bo te wszystkie trzy dokumenty muszą trafić do agencji razem i to w dosyć szybkim tempie zostanie przeprowadzone. Gmina musi zdeklarować przeprowadzenie zmian w planie przestrzennego zagospodarowania w takim zakresie, które umożliwią później nieodpłatne przekazanie to na rzecz gminy. W przeciwnym wypadku, no Państwo rozumiecie, że to jest bardzo poważny dylemat, bo najprostszym wyjściem na dzisiaj byłoby zabronić grać w piłkę i wtedy okazałbym się znów bo zaorał boisko, nie pozwala młodzieży wypełniać swojego wolnego czasu różnymi rozrywkami, w tym grą w piłkę. Tylko że cały czas to ja odpowiadam za to, co tam się dzieje. W związku z tym ja daję to Państwu radnym pod rozwagę, panu wójtowi, zarządowi gminy, bo dzierżawa tego gruntu trwa do 2018 roku.
I w projekcie tutaj mojego wystąpienia do agencji jest poddzierżawienie do 2018 roku. W tym czasie podejrzewam, że władze gminy potrafią przeprowadzić te zmiany prawne, te zapisy, że agencja bez problemu wtedy przekaże to nieodpłatnie na rzecz gminy. W przeciwnym wypadku będę stał przed smutną koniecznością ochrony własnego bezpieczeństwa, bo okaże się, że stanie się nieszczęście, ktoś wpadnie pod samochód przejeżdżający i wtedy wszyscy się odwrócą i powiedzą, no tak, no to działka pana Owczarka. Jest to bardzo poważny problem. Jest gotowy sposób na rozwiązanie tego. Zależy to wszystko od władz gminy, od Wysokiej Rady, od pana wójta i zarządu. Do tego służę dokumentami, które mam przygotowane i oczekuję stanowiska. Dziękuję.